Dzień dobry, witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli. To jest playlista ciekawostki. Playlista, na której pojawiają się filmy, na których ja czytam różnego rodzaju artykuły z przeróżnych stron internetowych. Takie artykuły, które mnie zaciekawiły. Również takie, w których są teorie konspiracyjne, zwane częściej spiskowymi. Dzisiaj mała odmiana. Dzisiaj mała odmiana. Dzisiaj Was zapraszam na moją stronę. Na moją stronę internetową. Tak, ja posiadam własną stronę internetową. Tam oprócz tego, że jest sklep internetowy, w którym można kupić moje książki, trylogię fantasy, Król Myśli i thriller Cień Przeszłości. Oprócz tego znajdują się także recenzje książek, a także przeróżne artykuły na tematy także przeróżne. Również dotyczące teorii spiskowych, które ja osobiście bardzo uwielbiam, które ostatnio gdzieś tak przylgnęły do mnie i nie mogę się od nich uwolnić. Dzisiaj hipoteza czasu widmowego. Ja o tym miałem zamiar nagrać osobny film, zupełnie osobny film i opowiedzieć o tym, ale tak się złożyło, że znalazłem chwilkę czasu i opracowałem sobie ten temat. Opracowałem go tak, że umieściłem go na stronie internetowej. Zapraszam Was na marfish.pl, tam znajdziecie w zakładkach znajdziecie pod publikacjami teorie spiskowe, starą ziemię, naukowe ciekawostki, teksty różne, różne takie dziwne rzeczy. Ktoś, kto chce publikować na tej stronie swoje teksty, tego proszę o kontakt, bo już kiedyś o tym mówiłem, że na tej stronie można publikować teksty swoje za darmochę, za nic, po prostu za to, że tylko te teksty tam będą. I ja będę miał prawo ich wyświetlać przez długi, długi, długi czas. Czas widmowy, moi drodzy. To taka bardzo ciekawa rzecz, która kiedyś zwróciła moją uwagę i tak sobie pomyślałem, czy to może być prawdą? Dochodzę do wniosku, że owszem, może być prawdą. Ale niestety nie mamy dowodów, które albo obalają tę teorię, albo ją potwierdzają. Na razie wszyscy żyjemy w przekonaniu, że czegoś takiego jak czas widmowy nie było. Oficjalnie jest rok 2024. Posłuchajcie, co napisałem na swojej stronie o czasie widmowym. Hipoteza widmowego czasu, z niemiecka Phantomesiet. Ja nie umiem czytać tych obcych obcych języków, że tak powiem, obcych słów, musicie to wybaczyć. Zaproponowana w 1991 roku, a więc stosunkowo niedawno, przez niemieckiego historyka Heriberta Illiga. Illig twierdził, że około 297 lat wczesnego średniowiecza, dokładniej lata od 614 do 911 naszej ery, nigdy się nie wydarzyło i zostało sztucznie dodane do kalendarza. Zgodnie z jego teorią obecny rok nie powinien być 2024, ale mniej więcej 1727 lub podobnej wartości. Jakie są podstawowe założenia hipotezy czasu widmowego? Illig, rozwijając tę hipotezę, stwierdził, że kalendarz historyczny został nadmuchany o niemal 300 lat, co sprawia, że znaczna część średniowiecza jest w rzeczywistości fikcyjna. Illig uważał, że fałszerstwo miało miejsce z inicjatywy cesarza Ottona III, papieża Sylwestra II oraz według niektórych interpretacji cesarza Karola Wielkiego, którzy, uwaga, chcieli żyć w symbolicznym roku tysięcznym. I to był jedyny ich cel. Dodanie tych stuleci miało na celu nie tylko dodać prestiżu ich rządom, ale także umożliwić dostosowanie się do kalendarza chrześcijańskiego, według którego rok tysięczny miał przynieść nadzieję na przyszłość i wzmocnić duchową symbolikę tysiąclecia. Uwierzycie w to, że cesarz jeden, drugi i papież tak bardzo pragnęli żyć w ważnym czasie, w ważnym roku, że zmienili kalendarz? Czy to w ogóle możliwe? Myślę, że w tamtych czasach bardzo możliwe. Wszak nikt się specjalnie chyba wtedy aż tak bardzo kalendarzem nie przejmował. Wobec tego, co tam ogłosimy sobie, że w przyszłym roku jest rok tysięczny i zrobimy wielkie imprezy, tak? Myślę, że taki manewr w tamtym czasie spokojnie by przeszedł. Argumenty Illiga. Jakie on wysnuł argumenty na to, że taka że coś takiego miało miejsce. Illig oparł swoje twierdzenie na kilku podstawowych przesłankach. I po pierwsze, według niego brak jest archeologicznych dowodów. Illig twierdził, że istnieje niewielka liczba wykopalisk z okresu wczesnego średniowiecza, szczególnie między właśnie 614 a 911 rokiem. Jego zdaniem powinno być znacznie więcej materialnych śladów, skoro okres ten trwał prawie 3 wieki. Prawda? I czy Illig się mylił? O tym podyskutujemy sobie w dalszej części tego materiału, bo na razie omawiamy jego argumenty. Argumenty człowieka, który ten czas widmowy, że tak powiem, wymyślił i próbował w jakiś sposób go udowodnić i poprzeć różnymi twierdzeniami. Dobra, dwa. Problemy z reformą kalendarza. Reforma kalendarza gregoriańskiego, która miała miejsce w 1582 roku, czyli prawie 600 lat po tym roku tysięcznym, miała na celu skorygowanie opóźnienia w kalendarzu juliańskim, wynoszącego około 10 dni. Illig argumentował, że gdyby liczba lat była właściwie liczona od czasów Juliusza Cezara, potrzebna korekta wynosiłaby około 13 dni. Odczytywał to jako dowód, że w rzeczywistości mniej czasu upłynęło od czasów starożytności. W 1582 roku papież Grzegorz XIII wprowadził kalendarz gregoriański, aby skorygować różnicę między rokiem kalendarzowym a rokiem astronomicznym, która narastała w ciągu wieków. Illig argumentował, że liczba dni skorygowanych w reformie gregoriańskiej sugeruje, iż czas liczony od ustanowienia kalendarza juliańskiego nie zgadza się z rzeczywistością, a zatem niektóre stulecia mogły być dodane bez realnego uzasadnienia. Czy tak się mogło zdarzyć? Myślę, że tak. Ja nie widzę żadnych przeszkód. Po trzecie, trzeci argument Illiga. Brak dostępu architektonicznego, brak postępu architektonicznego i technologicznego. W swojej hipotezie Illig podkreślał, że rozwój architektury i technologii z tego okresu wydaje się niespójny, co miało wskazywać, że jego znaczna część mogła być wymyślona później. Wskazywał na przykład na podobieństwo niektórych budowli z okresu karolańskiego do budowli starożytnych i sugerował, że są to świadectwa braku rzeczywistego postępu, skoro te wiekowe konstrukcje nie wykazały większej różnorodności. Czyli nie było rozwoju w tym czasie. Nie było przez 300 lat rozwoju w budownictwie? Mocny argument Illiga. I czwarty jeszcze argument. Postać cesarza Karola Wielkiego. Illig sugerował, że Karol Wielki, znany jako pierwszy cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego, mógł być fikcyjną postacią stworzoną jako ideał władcy w późniejszej propagandzie cesarskiej i kościelnej. Tak na marginesie dodam, że podboje Karola Wielkiego, których dokonywał ten władca, faktycznie mogą wskazywać na to, że coś tam jest nie tak, bo tych podboi było za dużo jak na życie jednego zwykłego człowieczka. Może niezwykłego, bo to cesarz. Niemniej, no, jak na tamte czasy, chyba troszkę za dużo udało mu się zdobyć. Dobrze, przejdźmy wobec tego do krytyki hipotezy czasu widmowego. Teoria Illiga została szeroko zakwestionowana przez historyków i archeologów, głównie z następujących powodów. Mieliśmy dowody Illiga, które argumentowały, iż ten czas widmowy faktycznie istniał, że go dodano, tak, że zmieniono datowanie. A teraz posłuchajmy kontrargumentów, które wysunięte zostały przez historyków i archeologów również. Po pierwsze, liczne świadectwa pisane i archeologiczne. No to ciekawe, prawda? Istnieje wiele zapisów historycznych, jak kroniki bizantyjskie, arabskie, chińskie oraz różnorodne dokumenty, które są zgodne z kalendarzem i wskazują na nieprzerwany ciąg wydarzeń od VI do X wieku. To też tutaj mocny argument na obalenie tych teorii Illiga, na obalenie tego czasu widmowego, bo jeżeli w Europie można było ten kalendarz przesunąć, no to w świecie arabskim, a już tym bardziej w chińskim, bizantyjskim, trudno by było coś takiego zrobić, prawda? Musiałaby to być zmowa ogólnoświatowa, do czego najprawdopodobniej nie doszło. No ale dobra, mamy omówiony ten pierwszy argument przeciwników czasu widmowego. Przejdźmy zatem do drugiego. Zgodność astronomiczna. Obserwacje astronomiczne, zwłaszcza zaćmienia Słońca i Księżyca, które miały miejsce w tym okresie, są dobrze udokumentowane. Kiedy współcześni astronomowie odtwarzają te wydarzenia za pomocą symulacji komputerowych, ich daty pokrywają się z zapisami historycznymi, co świadczy o tym, że kalendarz był liczony bez większych przerw. Mocny argument, prawda? Punkt trzeci. Trzeci zarzut przeciwko teorii Illiga, przeciwko czasowi widmowemu. Rozwój w innych częściach świata. Historia innych regionów, takich jak świat arabski, Bizancjum czy Chiny, ma swoją ciągłość w tym samym okresie i nie wykazuje przerw. Trudno wyobrazić sobie, że zmiana kalendarza w Europie nie wpłynęłaby na inne cywilizacje, a mimo to istnieją one niezależnie od spekulacji Illiga. To o tym, że tak powiem, delikatnie chyba niepotrzebnie wspomniałem wcześniej. Czwarte, bardzo ważny argument obalający tą hipotezę, tezę Illiga. Postacie historyczne i wydarzenia. Istnieje wiele postaci historycznych, które żyły i działały w rzekomo brakującym okresie. Na przykład Mahomet w VII wieku, rozwój islamu oraz jego ekspansja geograficzna są dobrze udokumentowane. Podobnie kultura bizantyjska i jej wpływ na ówczesne tereny nie pasują do teorii przerw w czasie. Specjalnie się zatrzymałem po to, żeby dać Wam chwilkę do zastanowienia się, ale nie będę komentował i spróbuję zatrzymać w swojej głowie tę myśl, która mi teraz przeleciała. Czekam na Wasze komentarze. Podtytuł tego artykułu króciutki. Hipoteza widmowego czasu w kulturze popularnej. Jak to teraz na nas wpłynęło. Teoria Illiga, choć nieakceptowana przez naukę, ma swoje miejsce w kulturze popularnej i bywa inspiracją do spekulacji o manipulacjach czasem w stylu literatury science fiction. Sugeruje możliwość, że historia może być manipulowana na wielką skalę, co bywa atrakcyjne w fabułach i inspiruje do tworzenia fikcji o alternatywnych rzeczywistościach. Sugeruje możliwość, że historia może być manipulowana na wielką skalę. I tutaj ja akurat jestem zwolennikiem tego typu poglądów i uważam, że faktycznie historia jest manipulowana. Była, jest i będzie manipulowana i to na naprawdę ogromną skalę. Podręczniki, książki historyczne i tak dalej, i tak dalej zostają wycofane. Łatwo tutaj zmienić cokolwiek i nauczać przyszłe pokolenia o tym, że było inaczej niż było w rzeczywistości. Jakie wnioski wypływają z tego tekstu, z tego czasu widmowego, z analizy tych za i przeciw? Hipoteza widmowego czasu jest ciekawą spekulacją, ale brakuje jej solidnych podstaw naukowych. Stanowi jednak interesujący przykład, jak można zbudować teorię na podstawie kontrowersyjnych interpretacji historii i archeologii. A co wy o tym sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Ja uważam, że taki manewr, szczególnie jeśli chodzi o papieża i cesarzy, mógł zostać wykonany. Uważam, że dla nich nie było to wielkim problemem, aby ogłosić rok tysięczny za kilka lat i zrobić wielkie imprezy, uznać się za tych, którzy przewodzili swoim ludom, swoim wiernym w roku tysięcznym i wziąć na siebie właśnie tą całą chwałę i popularność wynikającą z tego, że się rządziło w roku tysięcznym. Uważam, że takie coś było możliwe. Przeczytałem zarówno argumenty za, jak i argumenty przeciw. Trudno jest wyrobić sobie tutaj konkretne zdanie, bo nie mamy dostępu do bardziej takich dowodów, że tak powiem, tu mi się nasuwa słowo cząstkowych, takich drobniejszych. Nie mamy takiego dostępu, więc nie wiemy, czy faktycznie taki manewr został wykonany przez papieża i cesarzy. Nie wiemy, czy Karol Wielki faktycznie żył. Może i żył, ale pewnie krócej niż to mówi się o nim w historii, bo faktycznie narozrabiał na całym kontynencie, a czasu nie miał tyle, ile byłoby potrzebne do tego, aby tyle podboi zrobić. Więc coś z tym czasem widmowym jest tutaj jakby, no nie tyle nie tak, ale pozwala to na takie podejrzenie, że faktycznie mogło zajść do takiej manipulacji. Moi drodzy, to wszystko dzisiaj w filmie z cyklu Ciekawostki. Ja Was zachęcam, bardzo Was zachęcam do komentarzy, do współdzielenia się swoimi przemyśleniami w tych komentarzach. Namawiam tych, którzy piszą jakieś teksty albo mają zamiar pisać jakieś teksty, do tego, aby Publikowali je u mnie na mojej stronie internetowej za darmo. Nic za to nie płacicie. Ja opłacam serwer i domenę już od wielu, wielu lat. I ta strona internetowa będzie utrzymywana przez wiele, wiele lat, ponieważ jest stroną moją i mam zamiar jeszcze długo na niej pozostać, bo tam mam też swój sklep pod domeną marfish.pl. To wszystko. Do zobaczenia następnym razem. A, jeszcze jedno. Ale po co ja to mówię? I tak tego nie zrobicie, no. Mówię, proszę, coś sugeruję, błagam, zróbcie coś. Nie, kąśliwe komentarze. Owszem, tak. Coś napisać durnego jak najbardziej. Ale odpowiedzieć na pytanie, które zadał prowadzący, no nie bardzo. Ale jeśli faktycznie, dobra, zrobię to. Jeśli macie jakiś temat ciekawy, jakąś hipotezę, jakąś teorię, którą warto by było tutaj poruszyć, podrzućcie mi to w komentarzach. Nie bądźcie tacy, no. Cześć.